Witajcie moi drodzy, przy mikrofonie jak zwykle Wiking, a wy oglądacie Stray. Moi drodzy, czekałem długo na nagranie tej gry, nie miałem możliwości do tej pory nagrywania ze względu na ograniczenia sprzętu, jakim dysponuję. To, że teraz możemy tę grę nagrać, jest zasługą firmy, w której pracuję, <laughs> którą udostępniła mi, po prostu wypożyczyła na weekend majowy mocniejszy sprzęt, dzięki czemu mogę to nagrać. Także dziękuję firmie Minimax. Nie jest to segment sponsorowany, ale mimo wszystko z całego serca dziękuję za wypożyczenie mi sprzętu. Co do samej gry, pierwsza gra, którą kupowałem na premierę. Naprawdę, nie kupuję zazwyczaj gier na premierę, to zresztą widać po kanale, że raczej przechodzimy produkcje starsze. Natomiast tę grę pierwszy raz w ogóle widziałem u Kaftana i spodobała mi się. Spodobał mi się gameplay i po prostu wziąłem i ją kupiłem. Ciekawa produkcja, nie ukrywam, że już raz ją przeszedłem. Dlatego teraz już nie będziemy przedłużać, rozpocznijmy sobie nową grę. Jak widać, moje jakieś stare save pointy są, ale rozpoczniemy nową grę. Przy okazji też chciałem przeprosić, jeżeli będzie w trakcie mojego mówienia słychać szumy, ale o ile w swoim laptopie, którego używam na co dzień, mam możliwość włączenia trybu cichego, tutaj niestety nie. Tutaj nie mam tej możliwości, więc szumy będzie po prostu słychać. I są nasze kitki. I możemy się kiciunem pobawić. <laughs> Słodziaki. Zrobiłem wszystko, co można było i teraz musimy się położyć, tak? No dobra. Mówisz i masz.
Swoją drogą, popatrzcie, jaka ta gra jest piękna. Uwierzcie w to, że tę grę robiło 12 osób. Przynajmniej takie jest oficjalne info, że tę grę robiło 12 osób, że to jest gra niezależna. No to pogawędziliśmy. My sobie wskoczymy po beczkach. Po kociemu. To nie musi mieć logikę. Było bardzo po polsku, co powiedziałem. Swoją drogą, jeżeli zapytacie, dlaczego na moim standardowym laptopie nie miałem szans nagrania, no to w tym momencie, kiedy jest ten wodospad i mamy dość sporo efektów cząsteczkowych, animacja spadała gdzieś do poziomu 5, może 10 ramek na sekundę, więc z tego co wiem, to my gramy w grę, nie oglądamy pokaz slajdów, więc... O, ja tu coś mogłem. Za późno. No, gołąbki uciekły.
Naprowadź, bracie czy tam siostro. Jeśli mi się kot źle ustawił. Kwiaty, no, mówię, gra jest przepiękna. No, to obserwowanie to kurczę zoom jak w snajperce. No, ta rura wcale się zaraz nie zawali. Jezu, biedny kitku. Czemu on wygląda jak kot ze Shreka? Puszek? Jezu. Ja cierpię, jak on cierpi. Już to miasto ożyło. A, przynajmniej na pewno kanały.
No wstawaj, Kit, wstawaj. Ja wiem, że cię boli, ale wstawaj. Nie możesz tak zostać. Bo cię tu zeźrą. O, już dobrze chodzimy. No tyle, na ile możemy. O! A, pod R2 się biega. Dobra. No, nawet dość zwinnie nasz kiciak sobie radzi. Pani Puszko, pani z nami nie idzie tym razem. Martwe miasto. Ojej, oj, coś mi tu wybiegło. <laughs> Dobre, dobre. Pogawędki z kamerą. Znaczy, jak ma się 4 promile krwi w alkoholu, to i nawet to może być logiczne, no ale... Cytując niekrytego krytyka, jeśli ktoś w ogóle jeszcze o nim pamięta. Oh. Rest in rust. No i po co ja tu wskoczyłem? A, tak po prostu, nie? No to w sumie tak jak mówiłem, jesteśmy kotem, to nie wszystkie nasze ruchy muszą być logiczne. Jestem kotem, jak mam to odczytać? No tak. Typowy kot. Jestem opiekunem dwóch takich sierściuszków, więc mogę potwierdzić. Tak samo jak to, że wszystko, co stoi na krawędzi, to jest wróg.
Co, może mam jeszcze w te szkło wskoczyć, co? Co chociaż podrapię. Kto nie miał nigdy przez kota podrapanej kanapy, ten nie wie, co to życie. Ten kot musi mieć teraz niezłego mindfucka tak przy okazji. Dobra, uciekajcie, uciekajcie. Coś tu mamy. Poukrywane. Tak średnio. Tak średnio. Ale tu mamy zapis, więc może to ważne. To chyba niedobrze, panie kalafiorku. To tak chyba w opozycji do bardzo dobrze. No odczepcie się ode mnie. A więcej was nie było.
No dobra, to nam się udało. Jakimś cudem. Powtarzam, jestem kotem. Jak ja mam to odczytać? Przynajmniej nas na zupkę zapraszają. O, dobra. O, typowy kot. Potwierdzam. O, tutaj na rurkę. I tutaj na daszek. Hop. I hop. No i dobra. Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda kot w kołowrotku od chomika, to mniej więcej taki widok. <laughs> Jak nam pokiwała. A, dobra. No. Ty to chyba lubisz. Nie? Tak. Kot masochista. No, wskakuj tam, ziomuś.
<laughs> Zawsze mnie to będzie bawić. T czy w te? Nie, chyba w te. Chyba w tę stronę. Hops i hops. Ojej, oj. Gdzie teraz, panie muchomorku? A, tutaj. A ja ślepy. Mhm. No dobra. A, i bateria poszła tak o po prostu. No dobrze, dotarliśmy sobie do mieszkania. Tutaj, moi drodzy, sobie zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli to, co robię, uważacie, że jest fajne, zostawcie proszę subskrypcję oraz uderzcie w dzwoneczek, żeby żaden materiał następny ode mnie was nie ominął. Sekcja komentarzy jak zwykle jest wasza. Dziękuję jeszcze raz za udostępnienie komputera mi do testów, do sprawdzenia, do tego, żebym mógł nagrać te materiały. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!